Partnerem odcinka jest P Z U.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Zanim zaczniemy, to chcielibyśmy być dobrze odebrani. Żeby było jasne, Historia bez cenzury nie wspiera przestępczości. Ba, my wręcz namawiamy, żeby przestępstw nie popełniać. A po co był cały ten wstęp? No bo dzisiaj opowiemy wam o gościach, którzy łamali prawo, ale robili to z takim rozmachem, że do dzisiaj budzi to podziw. Kasiarze byli przestępczą elitą dwudziestolecia międzywojennego w Polsce i mam wrażenie, że za kilkanaście minut dokładnie zrozumiecie czemu. Ile można było zarobić na jednej takiej akcji? Jak te akcje wyglądały? Gdzie można się było nauczyć bycia kasiarzem? I kto był guru polskich kasiarzy? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Złodziejstwo jest zajęciem porównywalnie starym co prostytucja. To też ludzie już od setek, setek lat starali się jakoś zabezpieczać, żeby ktoś im dobytku nie podpierniczył. Oczywiście dzisiaj zabezpieczenia są na o wiele wyższym poziomie, poza tym zawsze można się ubezpieczyć, ale w dwudziestoleciu międzywojennym dla wielu osób szczytem możliwości zabezpieczenia cennych dla siebie rzeczy było umieszczenie ich w kasie pancernej. Te kasy pancerne swoją drogą bywały czasem naprawdę imponujące, bo na przykład miały w swoich ściankach trujący gaz, albo potrafiły uchronić zawartość przed tęgim pożarem. Ale mimo to kasiarze się nie poddawali. Czemu? Bo wystarczyła czasem jedna skuteczna akcja i człowiek był ustawiony do końca życia.
O matko!
Wiele osób jak słyszy kasiarz, to ma przed oczami gościa, który z mniejszą lub większą finezją rozpruwa kasę pancerną, ewentualnie używa palnika czy materiałów wybuchowych. Tymczasem no nie, nie do końca tak to działało, bo przede wszystkim kasiarz w zdecydowanej większości przypadków nie działał sam. To była poważna robota wymagająca co najmniej kilkuosobowej ekipy i naprawdę dobrego rozpoznania, bo trzeba było naprawdę nieźle ogarnąć miejscówkę, którą miało się obrobić, żeby chociażby opracować najlepszą metodę wejścia. Bardzo ważną osobą, którą warto też było mieć, był tak zwany nadawca, człowiek z wewnątrz, który informował kasiarzy o tym, którą kasę warto odwiedzić i kiedy warto to zrobić, bo jest w niej wtedy najwięcej pieniędzy. A co do samych metod, to najlepiej było zrobić to po cichu, otworzyć kasę i wziąć kosztowności bez robienia zbędnego hałasu.
Oczywiście były wyjątki, to też może przejdźmy już do przykładów z dwudziestolecia międzywojennego w Polsce. Tylko pytanie, czemu? Bo wtedy, moi drodzy, w naszym kraju do kas włamywano się kilkaset razy rocznie. Zacznijmy od wyjątkowo bezczelnej akcji, no bo jak inaczej można określić obrobienie kasy w kancelarii prezydenta na warszawskim zamku. Coś takiego miało miejsce dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, a łupem kasiarzy padło dwadzieścia dwa tysiące złotych plus papiery wartościowe. Ile to było wtedy pieniędzy? No w trzydziestym trzecim roku za dwadzieścia dwa koła to można było sobie na przykład kupić tysiąc par nowych, naprawdę porządnych butów. A jeśli kogoś bardziej interesuje, jak do tej całej akcji doszło, to już spieszę z wyjaśnieniami. Dość ważne było to, że pomysłodawcą skoku i organizatorem ekipy był zamkowy woźny, który pochodził z rodziny złodziejskiej. Postanowił wykorzystać swoją fuchę, którą nie wiem jakim cudem dostał, i fakt, że na zamku był akurat remont. Kasiarze przebrali się za robotników, po czym weszli, zrobili co mieli zrobić i wyszli niezaczepiani przez nikogo. Obyło się bez konsekwencji. I tak i nie, bo niby ich potem złapano, ale hajsu nie udało się odzyskać.
Haha, warto było!
W ogóle to wbrew stereotypowi nie tylko banki musiały się obawiać kasiarzy, bo na przykład w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku był włam do kasy sądu apelacyjnego w Warszawie, ale mniejsze miejscowości też musiały się mieć na baczności, bo na przykład pewnego dnia z miejskiej kasy oszczędności w Krośnie zniknęło czterdzieści siedem tysięcy złotych, czyli pensja nauczyciela. Dwudziestoletnia pensja nauczyciela, jednak czymże to jest przy trzystu tysiącach, które zniknęły z kasy łódzkiego banku handlowego. To generalnie była w ogóle gruba akcja, bo kasiarze nie tylko zawinęli pieniądze, ale też zamknęli w sejfie dyrektora i dwóch woźnych, po czym zawinęli się i nikt już ich nigdy nie znalazł. Jednak nie zawsze było tak pięknie, bo tego typu akcja wymagała długich przygotowań, inwestycji w sprzęt, a czasami mimo wszystko okazywało się, że kasa jest albo totalnie pusta, albo jest w niej naprawdę niewiele. Z jakiegoś powodu szczególnie często zdarzało się to na wschodzie naszego kraju. Na przykład raz na Kresach kasiarze po długiej i niebezpiecznej akcji rozpruwania kasy znaleźli w niej trzydzieści pięć złotych. Innym razem w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Rzeszowie kasiarze znaleźli dwa złote wewnątrz kasy. No za takie pieniądze to mogli sobie kupić z osiem kilo cebuli, ale bywały też momenty, jak kasa była totalnie pusta, bo kasiarze źle wyliczyli dzień skoku, bo na przykład w kasie, w której dzień wcześniej było mnóstwo pieniędzy, na przykład na wypłaty dla pracowników, tego dnia, kiedy był skok, nie było już ani grosza. Mimo ryzyka takiej wpadki, no i oczywiście opcji aresztowania, kasiarze nadal próbowali, no bo umówmy się, perspektywa zrobienia skoku, który ustawi człowieka na całe życie, była całkiem kusząca. Tylko kurczę, jak tutaj się nauczyć tego kasiarskiego fachu? Przecież nie było szkoły, w której można byłoby się do tego przeszkolić, prawda? Nieprawda. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku taka szkoła z inicjatywy Stefana Szewczyka powstała w Warszawie. Oczywiście, że nie była legalna, Ale i tak miała rozmach. To była normalna placówka edukacyjna. Były tam sale lekcyjne, w których prowadzono zajęcia teoretyczne z fizyki, chemii, używania różnego rodzaju ładunków wybuchowych czy otwierania konkretnych modeli sejfów. Ale w tym fachu równie istotna była przecież praktyka, więc i z niej były zajęcia. Na przykład szkolono z robienia podkopów, czy z wybijania dziur w sufitach, czy w ścianach. Szkoła miała też swój regulamin, który nakazywał absolwentom oddawać część zdobytych łupów w szkole, ale w zamian za to placówka obiecywała opiekę w więzieniu, w razie gdyby ów absolwent tam trafił.
Skąd się znacie? <laughs> Ze szkoły.
Jednak szkoła długo nie istniała, no bo rektor tej prestiżowej uczelni był dobrze znany policji i bardzo szybko zainteresowała się ona spotkaniami szemranej młodzieży u niego w domu. No i od tej pory, jak już szkołę zamknięto, to adepci kasiarze musieli uczyć się tak jak wcześniej, osobiście u starszych kolegów po fachu. Tak nauczył się kasiarstwa absolutny wirtuoz tej branży, Ronaldinho wśród kasiarzy, Stachu Cichocki, zwany też Szpicbródką. I podejrzewam, że patrząc na zdjęcie, nie macie wątpliwości czemu. Do barbera chodził codziennie, bo stać go było. Ale od początku. Mentorem Szpicbródki, o którego młodości w sumie niewiele wiadomo, ewentualnie to, że najprawdopodobniej pochodził z Kresów, też był niezły wariat, bo mówimy tutaj o Wincentym Brodzkim, który zasłynął między innymi z tego, że włamał się do skarbca na Jasnej Górze, ale to jest ten przypadek, kiedy jednak uczeń zdecydowanie przerósł mistrza, bo w tysiąc dziewięćset czwartym roku Szpicbródka siedział już na ławie oskarżonych podczas procesu po włamaniu do banku w Moskwie. Tam było podobno tyle bogactw, że chłopaki nie pierniczyli się w branie złota czy pieniędzy, tylko po prostu pakowali tyle brylantów, ile byli w stanie. W Rostowie nie było już co prawda tak wielkich bogactw, ale skok i tak się opłacał, mimo konieczności wydrążenia tunelu pod ulicą. Jak już wspomniałem, przypału nie uniknął i trafił do więzienia, ale wyszedł z niego zaskakująco szybko. Nie do końca wiemy czemu, ale jest pewna bardzo prawdopodobna teoria, że współpracę zaproponowały mu carskie służby. I teraz Szpicbródka miał czyścić sejfy przeciwników politycznych. Już nawet nie z pieniędzy, ale przede wszystkim z dokumentów. Nie wiemy, czy faktycznie takie akcje miały miejsce, natomiast wiemy, że w pewnym momencie Szpicbródka zameldował się w Warszawie i od razu wjechał na salony jak do siebie. Był nie tylko bogaty jak diabli, bo kupił sobie willę, kamienicę, bar i do spóły jeszcze kino i kabaret, ale był też inteligentny, oczytany, czarujący, zabawny i bezczelny, bo jak się tylko do Warszawy sprowadził, to poszedł na policję i powiedział, że dzień dobry, ja tutaj jestem Szpicbródka, być może panowie mnie kojarzą, byłem kiedyś znanym kasiarzem, ale już nie jestem kasiarzem, już skończyłem z tym, nie robię w branży, w związku z tym, jeżeli jakaś kasa w mieście zostanie obrobiona, to proszę mnie głowy nie zawracać, bo to nie moja wina.
Policja nie uwierzyła. I bardzo dobrze. Bo już niebawem w wyniku cynku jednego z członków ekipy policjanci zorganizowali zasadzkę w warszawskiej kasie przemysłowców. Wpadł w nią nie tylko Szpicbródka, ale też jego mentor, którego przed momentem poznaliśmy. Niestety policjanci weszli za wcześnie, bo jeszcze panowie nie zaczęli pruć kasy, więc nie przycięto ich na gorącym uczynku i Szpicbródka mógł powiedzieć w sądzie: Co? Co? Co, panie sędzio? Ja, co? My tylko przyszliśmy na kasę popatrzeć, no chyba nie jest to jakoś mocno karalne. Okazuje się, że było, bo sędzia nie do końca uwierzył i dostali po cztery lata, ale tak jak mówię, gdyby zostali przycięci na gorącym uczynku, to dostaliby dużo, dużo więcej.
<laughs> Amatorzy!
W więzieniu Szpicbródka miał mnóstwo czasu na planowanie kolejnego skoku, chociaż w sumie czy musiał, przecież i tak był naprawdę bogaty, chociaż z drugiej strony może po prostu lubił to robić. I teraz tak jak dłużej nad tym się zastanawiam, no to może faktycznie jego życie było naprawdę kosztowne, więc ja nie doceniam po prostu jego potrzeb. Tak czy inaczej, miał mnóstwo czasu w więzieniu i wykorzystał go świetnie. Bo akcja w warszawskim banku dyskontowym była przeprowadzona perfekcyjnie. Wynajęto niedaleko suterenę, czyli takie mieszkanie na super niskim parterze, z której zaczęto drążyć tunel osiemdziesięciometrowy. Niektóre kopalnie w tamtym okresie chciałyby wyglądać jak ten podkop. Były wózki do odprowadzania ziemi, sztolnie, żeby był dostęp powietrza. No i te, te takie zabezpieczenia z desek, wiecie o co chodzi. Po zrobieniu podkopu kasiarze Szpicbródki bez problemu przebili się przez betonową posadzkę i tu trochę przypał, bo okazało się, że kasa ma stalową, masywną płytę, którą da się pokonać tylko palnikiem. I akurat jak pech to pech, coś się stało z wentylacją i nie dało się tego zrobić, bo podczas pracy kasiarze mogliby się zwyczajnie podusić. To też zrabowano tylko mniej zabezpieczone dobra i zawinięto się z powrotem. Oczywiście i tak wszyscy wyszli na plus, ale gdyby udało się otworzyć kasę, to kasiarze zgarnęliby jeszcze piętnaście milionów dzisiejszych złotych. Szpicbródka był generalnie bardzo czujny. Pewnego razu zauważył, że na dworcu wileńskim policjanci coś mocno go pilnują. Chyba mają w takim razie rozkaz, żeby nie pozwolić mu wyjechać z miasta. No to Szpicbródka powiedział, że to, no to zaraz zobaczymy. Kupił bukiet kwiatów, podszedł z nim do jakiejś dziewczyny, pogadał chwilę, wręczył go i zaczął odchodzić. Policjanci, obserwując to, stwierdzili, że a, pewnie żegna jedną ze swoich licznych koleżanek, nie ma się czym przejmować. O mój Boże, co on robi? Bo w tym momencie, jak tak myśleli, to Szpicbródka wskoczył już na jeden ze stopni wagonu odjeżdżającego pociągu. Uciekł z miasta? Absolutnie nie. Wysiadł na następnej stacji, po prostu chciał pokazać, kto rządzi. W sumie to nie kończmy jeszcze tego tematu, bo patent z kwiatami był świetny. Oczywiście nie znał tej dziewczyny, ale policja odnalazła ją po paru dniach i spytała: hej, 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 co tam się stało na tym dworcu? Na co dziewczyna odparła, że Szpicbródka podszedł do niej i powiedział tak.
Pociąg uwożący moją znajomą, której miałem wręczyć ten bukiet, już odszedł. Wobec tego może pani zgodzi się przyjąć kwiaty od nieznajomego. No jak widać, bajerę miał znakomitą. Bo łobuz kocha najmocniej. Kolejnym skokiem, jaki zaplanował Szpicbródka, była nielegalna wizyta w kasie zakładów graficznych. Znowu wynajęto chałupę niedaleko, w której jakiś koleżka wyplatał koszyki. I to jest tylko pozornie nieistotna informacja, bo te koszyki miały pomóc w pozbywaniu się ziemi stworzonego podkopu. Ale co więcej, Szpicbródka wynajął tym razem też przekupkę, żeby obczajała cały czas okolice, no i oczywiście robotników do kopania tunelu, którzy zarabiali dziennie po trzy stówy, czyli tyle, ile robotnik na legalu zgarniał w miesiąc. Niestety dla całej akcji policja zorientowała się, co się święci i aresztowano Szpicbródkę, jak tylko pojawił się w okolicy. Czy to był dobry pomysł? No nie do końca, ponieważ Szpicbródka przed sądem stwierdził, że no hola hola, on tam się znalazł przypadkiem, w ogóle nie wie, o co chodzi, no to co już, nie można sobie w Wysoki Sądzie na spacer pójść, no już bez przesady. I miał trochę racji, bo o ile innych przycięto na gorącym uczynku, no robili podkop, tak Szpicbródka posiedział chwilę i wyszedł szybko z braku dowodów, ale poczuł, że robi się wokół niego dość gęsto, to też na chwilę zniknął za granicą. Po jakimś czasie jednak wrócił. Po co? Żeby godnie pożegnać się z fachem, robiąc największy skok w swojej karierze. Planował wyczyścić skarbiec Banku Polskiego w Częstochowie, w którym mogło znajdować się nawet trzydzieści baniek. Znowu wynajęto mieszkanie w okolicy, tylko tym razem najbliższej, bo w sąsiednim budynku. Jakby zniszczyć ścianę, to można by było wejść bezpośrednio do banku, ale to tylko tak prosto brzmi. Cała ta operacja wymagała naprawdę tęgiej inwestycji. Bo na sprzęt i inne niezbędne kwestie potrzeba było mniej więcej dwustu tysięcy. To też Szpicbródka zorganizował napad na jubilera. Normalny napad w biały dzień, tutaj już nie było finezji i to spowodowało przypał. Ale nawet nie chodzi o sam napad, tylko o to, że obrobiony jubiler popełnił później samobójstwo, a jak już w grę zaczęły wchodzić takie kwestie, to policja zaczęła węszyć trzy razy mocniej. W końcu po serii przesłuchań i przeszukań aresztowano Szpicbródkę w absolutnie najgorszym dla niego momencie, bo znaleziono wtedy przy nim specjalną blaszkę do unieszkodliwiania alarmu i plany budynku, który planował obrobić. A niedługo później policja znalazła też sprzęt, co do którego przeznaczenia nie miała żadnych wątpliwości. Prawdopodobnie udało się uniknąć największego skoku dwudziestolecia. Szpicbródka trafił do więzienia, ale nie na długo, bo uciekł. A po ucieczce, w zasadzie to następnego dnia, obrobił bank w Pabianicach. Złapano go dopiero po jakimś czasie, ale pewnie znowu by się wywinął, tylko że tym razem nie chciał, bo Szpicbródkę w slangu więzienno-gangsterskim spokojnie moglibyśmy nazwać charakterniakiem. Żeby jego partnerzy nie trafili za kraty, to postanowił wziąć na siebie całą winę za niedoszły skok w Częstochowie. Oczywiście nie byłby sobą, gdyby nie odwalił jakiejś bezczelnej akcji w sądzie, bo powiedział, że no tak, on planował ten skok, ale jak teraz o tym myśli, to Trochę bez sensu, bo na co on by tyle pieniędzy wydał? Wyszedł po czterech latach i stwierdził, że w sumie to dawno nic nie obrobił, to może co, może tym razem skarbiec P K O w Łodzi. Niestety dla niego znowu wpadł na etapie planowania i trafił do więzienia, gdzie oczywiście nie musiał bać się o życie, bo współwięźniowie darzyli go ogromnym szacunkiem, a poza tym wybuchła wojna i go z odsiadki zwolniono. Jak potoczyły się dalsze losy najsłynniejszego, no i pewnie też najlepszego polskiego kasiarza? Nie do końca wiadomo, gdzieś tam był przy armii Andersa, potem podobno odesłano go do obozu dla uchodźców w Afryce, ale nie wiadomo, czy tam dotarł, bo miał już swoje lata, nie był też okazem zdrowia, no ale dziś nadal jest legendą. Powstały o nim książki, a nawet film, gdzie grał go pan Fronczewski. Złote czasy dla kasiarzy skończyły się razem z drugą wojną światową, bo po prostu zabezpieczenia stały się zdecydowanie lepsze, ale to nie znaczy, że ludzie od tego momentu przestali próbować się nielegalnie dorobić. Nic z tych rzeczy, po prostu zmieniły się metody. Zaczęła się epoka brawurowych napadów z bronią w ręku. Także jak widzicie, złodzieje zawsze będą próbowali się jakoś nielegalnie dorobić. To też sejfy sejfami, banki bankami, ale naprawdę najbezpieczniej jest ubezpieczyć rzeczy, które są dla nas cenne. Kliknijcie w link w opisie naszego filmu, żeby zobaczyć, jakie propozycje przygotowało dla Was P Z U. A my widzimy się niebawem. Partnerem odcinka jest P Z U.